Ogólnie mamy przyjemność dokonać otwarcia tego domu, który dla mnie jest prawie że drugim domem. Tym bardziej z przyjemnością to czynię. Proszę bardzo.
I w imieniu swoim oraz pana senatora życzymy Państwu wielu sukcesów i życzymy, aby drugi etap zaszedł jak najszybciej.
No, zakładamy, że drugi etap będzie dziś do końca, proszę.
Panie prezesie.
<laughs> Dziękuję.
Już, brawo.
Jest uroczyste otwarcie pierwszego etapu, bo to pierwszy etap jest. Drugi etap planujemy gdzieś to chyba około dwudziestego listopada, bo chcemy zrobić już na zewnątrz, elewację tego budynku chcemy zrobić i u góry mamy jeszcze dwa piętra do zrobienia. W sumie docelowo będzie tutaj się y, mogło zmieścić około sześćdziesiąt osób. Będą tutaj przyjmowani, będą te osoby zarejestrowani odpowiednio i umiejscowieni w odpowiednim pokoju. Wywiad z nimi zostanie przeprowadzony. Tu, tak jak Państwo widzicie, kiedyś to też był taki pustostan, teraz właśnie te osoby tutaj, ja później powiem, które tutaj duży wkład włożyły, no, przyczynili się do naszych tutaj działań. Może jeszcze coś jest niedoskonałe, może coś jeszcze niedorobione, no ale robiliśmy to po prostu własnym symptomem ludzi, którzy są zagrożeni wykluczeniem społecznym. Zrobili, uważamy to dobrze, bo odbiory wszystkie nam przeszły.
Moja, moja zasługa, jak to zwykle bywa w życiu, polega na tym, że są pewne osobowości, które razem z pewną grupą, oczywiście w tym wypadku studentów czy i asystentów, zrobiliśmy taki dobry zespół, który chciał pomóc. Widzieliśmy problemy, szczególnie budowlane, architektoniczne, no i stwierdziliśmy, że tu jest to możliwe, że to jest i wspólnie z tymi ludźmi, którzy tu byli, jedliśmy obiady wspólnie, posiłki, zaznajamialiśmy się z tym, z tą problematyką ciężką tego stanu technicznego i tak dalej. Zaczęliśmy wypracowywać pewne Możliwości tego nie tyle odbudowy, ile doprowadzenie te, tych obiektów do stanu używalności, ale jak widać, te nasze projekty pomogły w wytyczaniu kierunków. No, mam tylko tu jedno, jedną uwagę. Liczyłem na to, że po dwóch latach uda się jednak odbudować tą część baru. No ale nie, nie, nie od razu wszystko. Natomiast ten obiekt według projektu częściowo został zrealizowany i naprawdę obserwuję ogromny postęp.
Szanowni Państwo, z okazji otwarcia noclegowni i domu wspólnoty czasowego pobytu dla osób ubogich i bezdomnych w Bogatyni pragnę złożyć zarządowi oraz wszystkim pracownikom, mieszkańcom i wolontariuszom Fundacji Wzajemnej Pomocy Arka serdeczne gratulacje i życzenia wytrwałości oraz osobistej satysfakcji w tej trudnej i niezwykle ważnej pracy na rzecz osób najbardziej potrzebujących. Pragnę przyjąć wyrazy szczerego uznania za zaangażowanie i poświęcenie wkładane co dnia w poprawę jakości życia mieszkańców powiatu zgorzeleckiego. Życzę Państwu również wszelkiej pomyślności i wielu sukcesów w życiu prywatnym. Jan Michalski, senator R P. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myśmy to kalkulowali w ten sposób, gdyby to się odbywało na zasadzie takiej, jak my to robimy, że osoby, które chcą tu mieszkać, bo to jest w zasadzie właściwa droga aktywizowania osób, które korzystają z opieki społecznej za jakieś drobne pieniądze, są bezrobotnymi i aktywizowanie ich, dawanie im szansy. To jest około dwieście tysięcy na początku. Tu jest taka statuetka, tu jest też statuetka wolności, jest certyfikat, że pan jest tutaj naszym dobroczyńcą po prostu.
Jest, rzeczywiście. Potwierdzam. Potwierdzam.
Za to panu bardzo dziękuję. Proszę bardzo, Jureczku. Dziękuję. Również dla, to nie dla, bo ja mam dla starosty i tak, czy to pan weźmie, czy ja też. No niemniej proszę bardzo. Mariola, bo ty tutaj byłaś też z nami długo, od początku, chociaż ten. Dziękuję ci bardzo za to wszystko i życzę ci tu wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Ale błąd został poprawiony. Musisz zobaczyć. Rona, czy mogę Ronę poprosić też? Roniu, dziękuję ci bardzo, bo my długo współpracujemy z, i jeździliśmy do innych organizacji po to, żeby podpatrywać. Myślę, że twoje stowarzyszenie w Zgorzelcu będzie mogło tutaj przenosić pewne aspekty twoich działań dla naszych ludzi. I za to ci jestem niezmiernie wdzięczny.
Prezentuje Poradnię Uzależnień ze Zgorzelca oraz Stowarzyszenie Profilaktyki i Profesjonalnej Pomocy Osobom Uzależnionym. Przybyliśmy tu z kolegą na tą waszą uroczystość. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Wszystkim władzom, członkom i wolontariuszom gratulujemy, podziwiamy i życzymy spełnienia wszystkich, wszystkich marzeń, bo jeżeli są marzenia, to one na pewno się spełnią. I tu chciałam wręczyć taki skromny upominek, żebyście dokumentowali te wszystkie swoje działania, bo za jakiś czas się dużo rzeczy zapomina.
Dziękuję.
Także jeszcze raz gratuluję.
Tak jest. Dziękujemy Pani Mario. Dziękuję bardzo. Miło mi bardzo.
Dziękuję.
Ten. I pozwolę Ci wręczyć tutaj tą symboliczną statuetkę.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym dzisiaj zaprezentować kilka pomysłów na to, jak można wykorzystać papier, bo, bo jest to materiał tak naprawdę powszechny, ale chyba jeszcze nie do końca odkryty, chociaż pojawiały się już pewne próby. I na końcu parę będzie slajdów z wystawy, którą zorganizowaliśmy razem z Towarzystwem Świętego Brata Alberta we Wrocławiu, Muzeum Współczesnym, gdzie pokazaliśmy nasze rozwiązania dotyczące papieru i wykorzystania tego papieru właśnie w kontekście projektowania dla osób i z osobami bezdomnymi.
Tak?
Karton ekskluzywny tanio wynajmę. No, miała to być tytuł, który jest dość kontrowersyjny i też nawiązuje do sytuacji, trudnej sytuacji mieszkaniowej, chociażby we Wrocławiu.
Gdzie jest? To musisz się u pana Bełkowskiego. W którym miejscu jesteś?
Papierowe domy dla bezdomnych. Kiedy pisałem pracę magisterską pod kierunkiem pana profesora, e, wszyscy się dziwili, że ja chcę budować domy z papieru dla bezdomnych, bo to od razu jakby z powrotem e, kojarzyło się troszkę, jakbyśmy ich wsadzali do tych kartonów, z którymi osoby bezdomne się kojarzy. E, ze względu może na czas, który tutaj jest ograniczony, nie będę wszystkich slajdów omawiał tak szczegółowo. Warto tylko powiedzieć o tym, czym jest bezdomność, bo jest kilka różnych definicji, tak naprawdę kilkanaście i żadna nie precyzuje tego zbyt dokładnie. Najlepsza w środowisku osób pracujących z osobami bezdomnymi jest definicja pana profesora Andrzeja Trzymeńskiego z Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, która mówi, że bezdomność jest sytuacją osób lub rodzin, które w danym czasie nie mają i własnym staraniem nie mogą zapewnić sobie takiego schronienia, które mogłyby uważać za, uważać za swoje i spełniałoby minimalne warunki pozwalające uznać je za pomieszczenia mieszkalne. To jest dosyć ważne, ponieważ tak naprawdę bezdomność jest inaczej postrzegana i jest zależna od warunkowań kulturowych. Inaczej będziemy e, traktowali osobę bezdomną na przykład w Meksyku, gdzie te osoby wydawałoby się w substandardowych warunkach mieszkają, ale co do tego, w jaki sposób przyzwyczajone, inaczej będzie to wyglądało na przykład w Szwecji.
Zacznę może od tego, co to jest biobudownictwo. To nie jest To nie jest filozofia, to nie jest ideologia, to jest swojego rodzaju pragmatyzm wynikający z tego, że tego rodzaju budownictwo jest, powinno być w każdym razie tanie i zdrowe. Biobudownictwo bazuje na tym, że wszystkie materiały budowlane lub też większość pozyskujemy z miejsca, gdzie dom jest budowany. Tak samo na naszym przykładzie. Nie kupowaliśmy drewna w hurtowni budowlanej, w sieciach marketów budowlanych. Kupiliśmy drewno z lasu, zawieźliśmy do tartaku, przetarliśmy. W związku z tym koszt już samej konstrukcji, która jest konstrukcją szkieletową, znacznie się obniżył o około czterdzieści procent. Biobudownictwo to jest też recycling swojego rodzaju, poszukiwanie w, poprzez internet, poprzez ogłoszenia w gazetach materiałów budowlanych, które są używane i które zazwyczaj są tańsze niż nowe, mogą zostać ponownie użyte. Szczególnie w przypadku małych domów, także domów mieszkalnych o powierzchni dwadzieścia pięć trzydzieści pięć metrów, nie ma sensu używać drewna przetartego, kantówek, krawędziaków, tylko zakupuje się z lasu okrąglaki, trzeba je okorować, to jest jedyny nakład pracy i jest to w tym scenariuszu materiał około pięciokrotnie tańszy od tradycyjnego drewna. Także wsparliśmy się tutaj w przypadku naszych fundamentów kamieniem, kamieniem kupionym, co prawda z, z kamieniołomów w Strzegomiu, jednakże wypełnienie fundamentu kamieniem tak samo jest znaczną oszczędnością w portfelu.